Za nami kolejna i zarazem przedostatnia gala Raw przed SummerSlam i oznacza to, że Road to SummerSlam dwa tysiące dwadzieścia pięć trwa. Trwa w najlepsze, lecz jak już wspominałem w jednym z ostatnich odcinków, nie jest ono za najdłuższe. I na pewno temat ten podlega dyskusji, do której też zapraszam Was, więc w komentarzach napiszcie, co sądzicie o Road to SummerSlam dwa tysiące dwadzieścia pięć, bo w dzisiejszym odcinku właśnie na tym temacie chciałbym się skupić, jak i także na ostatniej gali Monday Night Raw i tym, co wydarzenia właśnie z tej gali przyniosły nam w kontekście SummerSlam. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału oraz do zostawienia polubienia, aby ten film zyskał jak największy zasięg, a także na samym początku chciałem podziękować użytkownikom P L O T C, Polski Generał, C L X L i Kubus kropka P L oraz The Final Boss za wspieranie kanału na poziomie Hall of Fame i do sprawdzenia wszystkich opcji zapraszam także Was. Jak już zdążyłem wspomnieć, przedostatnia gala Monday Night Raw przed SummerSlam jest za nami. Wydarzenia, które miały miejsce podczas niej, w jakimś kierunku, jeśli chodzi o sama SummerSlam, nas pchnęły. Natomiast ja, szczerze mówiąc, mam takie poczucie, a raczej brak tego poczucia gali SummerSlam właśnie w tych tygodniówkach. Nie wiem, z czego to wynika. Może po prostu z tego, że w ostatnim czasie zbyt wiele działo się w W W E, zbyt dużo tych gal było i ciężko tak naprawdę w ostatnim czasie było się połapać, do czego prowadzą nas dane segmenty, do czego prowadzą nas dane storyliny, bo były one tak krótkie i tak nieznaczące, że ciężko było jakkolwiek nawet wczuć się w ich narrację. Mam natomiast jeden duży wyjątek, wyjątek, który czuć naprawdę bardzo, bardzo mocno i jest to obecność Romana Reignsa. Czy jesteście fanami Reignsa, czy też nie? Czy rozumiecie jego fenomen i tą całą pracę, którą włożył w ostatnich latach w federację W W E? Trzeba przyznać jedno, gdy on pojawia się na arenie i gdy jego muzyka uderzy na arenie, to po prostu czuć to coś, czuć tą aurę i czuć, że dzieje się coś ważnego, coś dużego, coś, co po prostu chce się obejrzeć. Natomiast sam temat Romana Reignsa i całej tej historii zostawię na nieco później. Teraz skupmy się na innych rzeczach, które także do SummerSlam nas prowadzą. I może na początku zajmiemy się nową walką, która w karcie SummerSlam oficjalnie się znalazła. Na szali postawione zostało mistrzostwo interkontynentalne, gdzie A J Styles stanie przed szansą zgarnięcia właśnie tego tytułu w walce przeciwko Dominikowi Mysterio. Okazuje się, że Dominik Mysterio jest zdolny do walki, co też pokazały między innymi akcje, gdzie dostał Big Boota od Raquel Rodriguez i nagle zaczął uciekać, gdzie A J Styles pojawił się jako lekarz obok niego. Jeszcze wcześniej na backstage'u pojawiał się jako szofer oraz jako sprzątaczka, więc, e, w różne role A J Styles się wcielił i jest to pewnego rodzaju zabawne. Natomiast dziwi mnie też to, w jakim kierunku cała postać A J Stylesa poszła. I też w sumie pytanie do was, czy podoba wam się obecny gimmick, obecna pozycja A J Stylesa w W W E, bo jestem do tego bardzo mocno sceptycznie nastawiony, chociaż samo w sobie pojawienie się A J Stylesa na ostatniej gali T N A to było naprawdę zajebiste. Naprawdę po ponad dziesięciu latach zobaczyć A J Stylesa w T N A i widziałem nawet te komentarze, że to jest ten prawdziwy dom, który budował A J Styles.
To uderzyło jakoś inaczej, serio, ale naprawdę miły akcent. Natomiast nie na tym, a na drodze do SummerSlam się skupmy. Dominik Mysterio kontra A J Styles to walka oficjalnie potwierdzona. Myślę, że jest to też takie starcie, w którym może dojść do pewnego plot twistu. Wydaje mi się też, że SummerSlam może być początkiem końca całego Judgment Day. Tak jak obecnie posiadają oni większość, a praktycznie że wszystkie tytuły, które są na Monday Night Raw, tak myślę, że podczas SummerSlam może się to diametralnie zmienić i gdyby A J Styles został mistrzem interkontynentalnym, otwiera nam to furtkę do możliwej walki A J Styles John Cena, która była naprawdę bardzo mocno pożądana przez fanów jeszcze zanim rozpoczęliśmy ten oficjalny pożegnalny tour Johna Ceny. To też dawałoby nam opcję walki Cena Styles, gdzie Cena mógłby zostać Grand Slam czempionem i to też warto po prostu mieć na uwadze, ale jeszcze szerzej ten temat poruszymy sobie albo w innym odcinku, albo na jednej z transmisji na żywo, więc do śledzenia kanału Was serdecznie zapraszam. Natomiast samo w sobie to, że taka opcja na taki pojedynek z taką rangą istnieje, myślę, że warto, moi drodzy, jest mieć to na uwadze. Podbudowane zostały także inne pojedynki, które już tydzień wcześniej zostały zapowiedziane na SummerSlam i mowa tutaj między innymi o Triple Threat meczu o mistrzostwo World Heavyweight kobiet, gdzie zobaczymy Naomi broniącą tego tytułu przeciwko Rhea Ripley oraz Iyo Sky. Zobaczyliśmy także konfrontację face to face C M Punka i Gunthera i naprawdę mocno jaram się na ten pojedynek i wierzę w to, że jest to ten moment, kiedy Punk to mistrzostwo zdobędzie, a więcej na temat tego pojedynku i nowego mistrza C M Punka na SummerSlam mówiliśmy w ostatnim odcinku na kanale, więc serdecznie Was do niego zapraszam. Skupiliśmy się również na mistrzostwie interkontynentalnym kobiet, gdzie zobaczymy walkę pomiędzy Becky Lynch oraz Lyrą Valkyrią. Becky interweniowała w walkę pomiędzy, co też było dla mnie dziwnym starciem, gdzie na szali były mistrzostwa tag teamowe kobiet, Judgment Day kontra Lyra i Bayley. Dziwny pojedynek, totalnie po co? I to samo mogę powiedzieć o starciu Karrion Kross Sami Zayn, które dosłownie, za przeproszeniem z pizdy, zostało ogłoszone na kilka godzin przed Raw. Dostaliśmy tą walkę na zwykłej gali Monday Night Raw. Duży plus za to, że Karrion Kross tą walkę wygrał, naprawdę super. Natomiast czemu Sami Zayn, który był wypisany z akcji, nagle zostaje ogłoszony tak bardzo randomowo, że hej, zawalczy z Karrionem Krossem na Raw? Czemu nie mogliśmy poczekać jeszcze dwa tygodnie i zobaczyć ich starcie na SummerSlam? Wydaje mi się, że może dlatego, aby pójść w SummerSlam właśnie z trzecim pojedynkiem właśnie tej dwójki, może dlatego to jest jedyne dla mnie wyjaśnienie. Bardzo cieszy mnie zwycięstwo Karriona i w ogóle jego walka na Raw, to jest super w końcu to zobaczyć. Natomiast jeśli to się tutaj zakończy i jeśli nie zobaczymy trzeciej walki pomiędzy tą dwójką na SummerSlam, to totalnie nie rozumiem całego tego zabiegu, serio.
Natomiast bardzo mocno rozumiem to, co dzieje się w main eventowym punkcie Gali Raw i myślę też, jeśli chodzi o SummerSlam, bo myślę, że main eventem SummerSlam właśnie to starcie będzie. Jak już mówiłem wcześniej i tak też spekulowałem, bardzo mocno idziemy w walkę tag teamową na SummerSlam, gdzie Roman Reigns i Jey Uso, czyli ta dwójka, od której Bloodline się rozpoczęło, to oni zaczęli tworzyć Bloodline, to rywalizacja pomiędzy nimi stworzyła Bloodline, a nie tak jak powiedział Roman Reigns, stworzył to Paul Heyman, który przypisywał sobie te zasługi, co było naprawdę zajebiste strycznie w nos w kierunku Paula Heymana, nawet jeszcze wskazał na to, że jak taki ktoś jak Heyman, spójrzcie na niego, mógłby mu pomagać. Ciekawe było to, że Roman Reigns w segmencie, w którym stał naprzeciwko Paula Heymana, Bronsona Reeda oraz Brona Breakkera, który bardzo mocno wyrywał się do Romana Reignsa, Reigns wprost wspomniał o tym, że pomagali mu The Usos, pomagał mu Solo. To było bardzo ciekawe, że tak wspomniał o Solo. Nawet wspomniał też o Samim Zaynie, ale zaprzeczył wszystkiemu, jeśli chodzi o Paula Heymana. Powiedział wprost, że Heyman został włączony do rodziny, Roman Reigns przyjął go do rodziny, natomiast dla niego był to biznes, to była frakcja, kolejna grupa w W W E, a dla Romana Reignsa to jest Bloodline, to jest coś, czego nie da się stworzyć, to jest coś, co stworzył Bóg. I to było bardzo fajne i też tak pokazało kierunek, w którym z Romanem Reignsem idziemy. Roman Reigns jest teraz ultimate face'em w W W E, chyba tak bym to po prostu określił. I kto by pomyślał, że w dwa tysiące dwudziestym piątym, dziesięć lat później, gdzie Roman Reigns właśnie w dwa tysiące piętnastym był niesamowicie buczany przez wszystkich, teraz będzie najbardziej pożądaną i lubianą gwiazdą w federacji. Widać też, że Roman Reigns jest takim kolejnym szczeblem, który bardzo wysoko ma postawić Brona Breakkera w federacji W W E. I mówię tutaj stricte Brona Breakkera, bo wiem już, że Bronson Reed będzie bardziej tłem w tym wszystkim. Bron Breakker stający naprzeciwko Romana Reignsa, wyrywający się do niego, też fajne było to, jak Roman Reigns uspokajał tak Brona Breakkera, mówiąc do niego, żeby się uspokoił, dzieciaczku, chłopczyku i tak dalej, i tak dalej, gdzie jeszcze właśnie te dziesięć piętnaście lat temu to takie słowa były kierowane do Romana Reignsa i ja bardzo mocno to pamiętam, bo zaczynałem wtedy całą przygodę z wrestlingiem tak naprawdę, więc obserwować, jak to po prostu trwało, jak to rozrosło się do tego momentu, jest dla mnie takie naprawdę, takie wiecie, takie czuć ciepełko w serduszku. Jestem naprawdę fanem tego, jak Roman Reigns obecnie wygląda, jak jego postać została poprowadzona i co obecnie dostajemy oraz czego możemy się spodziewać. Natomiast jeszcze w tym momencie chciałbym postawić jedno kluczowe pytanie kierowane właśnie do Was, widzowie. Czy w tym momencie, widząc tą konfrontację Roman Reigns, Bron Breakker, czujecie to, że Bron Breakker w perspektywie kilku najbliższych miesięcy bądź lat może być właśnie tą twarzą, twarzą W W E? Czy czujecie od niego właśnie tą energię i tą pozycję, którą może w najbliższym czasie objąć. Bo ja szczerze mówiąc mam coś takiego, że widząc Brona Breakkera mam takie poczucie, że widzę w nim tego Romana Reignsa z dwa tysiące piętnastego roku, tego, którego W W E chce pchać do góry, ale jeszcze jest bardzo świeżakiem w tym wszystkim, natomiast widzę w nim ogromny potencjał. Ma u boku Paula Heymana, który, jak wiemy, potrafi wyciągnąć gwiazdy do góry, natomiast trafne też było to, co powiedział Reigns, że pewnie za kilka lat to samo stanie się z Bronem Breakkerem, co teraz stało się z Romanem Reignsem, czyli że Paul Heyman go zdradził. Jest dla mnie też bardzo zastanawiające to, jak bardzo w tych wszystkich segmentach zapominamy o Sethie Rollinsie. Nawet Paul Heyman wyszedł z inicjatywą, aby to Roman Reigns dołączył do nich i w momencie, gdzie nie ma Setha Rollinsa, stał się przywódcą tej stajni, co wiadomo było takie bardziej, powiedziałbym, aroganckie, bardziej takie na dystans bym to brał, raczej nikt nie przywiąże do tego większej uwagi. Natomiast fakt, jak pokazuje się teraz Brona Breakkera w trakcie nieobecności Setha Rollinsa, myślę, że dużo znaczy i myślę, że ta kontuzja Setha Rollinsa, nawet jeśli jest ona udawana, jeśli jest ona częścią całego zabiegu, który doprowadzi nas do cash-inu na SummerSlam, myślę, że bardzo dużo daje to właśnie Bronowi Breakkerowi, który jeszcze szybciej wywinduje wyżej, niż byśmy się tego spodziewali. I ten temat, który poruszyłem w ostatnim odcinku wrestlingowych pytań, czyli to, że Bron Breakker może ukraść walizkę Money in the Bank i ją zrealizować, myślę, że gdzieś na pewno jakieś światełko w tunelu na to jest, o ile Rollins nie może tego cash-inu dokonać na SummerSlam. Oczywiście doszło też do konfrontacji fizycznej, nie tylko słownej, ale i fizycznej. Bronson Reed i Bron Breakker zaatakowali Romana Reignsa i w momencie wykonywania Tsunami Splash przez Bronsona Reeda nagle na arenie pojawia się Jey Uso, który ratuje Romana Reignsa. Dostajemy naprawdę zajebiście wyglądający w kamerze double spear od Reignsa i Uso. Oczywiście face'owie triumfują i właśnie to, myślę, było taką kropką na końcu zdania, która przypieczętowała to, że tą walkę tag teamową zobaczymy na SummerSlam. Raw zeszło z anteny, ale wydarzyło się coś jeszcze. Roman Reigns zaczął yeetować. Pierwszy raz w historii Roman Reigns zaczął yeetować z publicznością i to był zajebisty moment, który myślę już zdążyliście zauważyć na karcie społeczności, ponieważ tam takie smaczki często wam wrzucam, a także informuję was o nowych rzeczach, które na kanale będą miały miejsce, choćby i nawet jak zapowiedzi transmisji na żywo. Tak więc, moi drodzy, zapraszam was do śledzenia kanału na bieżąco, subskrybujcie, żeby ze wszystkim być na bieżąco. Zostawcie polubienie pod materiałem i sekcja komentarzy jest dla was. Napiszcie, co sądzicie o ostatniej gali Monday Night Raw i co sądzicie o całym tym Road to SummerSlam, które moim zdaniem po prostu nie ma tego czegoś w sobie, czego chyba bym oczekiwał, ale jak już powiedziałem na początku odcinka, wynika chyba z tego, że za dużo gal ostatnio mieliśmy i za mało było czasu na jakieś konkretniejsze podbudowy, dlatego też pewnie teraz istnieje takie uprzedzenie. Fakt, dostajemy jakąś podbudowę, chociaż trzytygodniową do SummerSlam ale to nie jest chyba do końca to, czego byśmy się spodziewali. Natomiast krótkie Road to SummerSlam nie oznacza złe Road to SummerSlam, bo te rzeczy, które mamy okazję obserwować na tygodniówkach, są naprawdę bardzo interesujące. Nie wszystkie są zrozumiałe, jakby nawet wrzucenie Lyry i Bayley do walki o mistrzostwo tag teamowe. Natomiast sytuacja, która dzieje się pomiędzy Punkiem czy Guntherem, a w main evencie, gdzie mamy Reignsa, Uso i Brona Breakkera oraz Bronsona Reeda i Paula Heymana, to ma naprawdę spójność. Tak więc myślę, że samo w sobie Road to SummerSlam jeszcze pozostaje do wstrzymania, aby je ocenić. Nie do podważenia jest to, że jest ono za krótkie, natomiast ciekawi mnie to, jak faktycznie finalnie SummerSlam wyjdzie, bo po ostatniej gali Evolution wstrzymam się co do ocenienia tego, jak ta gala może wypaść. Póki co, karta walk naprawdę zapowiada się całkiem ciekawie, także ja naprawdę bardzo perspektywicznie patrzę na tą galę SummerSlam, wstrzymuję się póki co ze wczesną oceną, ale może ktoś z Was chciałby coś więcej w tym temacie także napisać, więc serdecznie Was do tego zapraszam. Co do samego SummerSlam, myślę, że mogę Wam już y, oficjalnie zapowiedzieć, że jedną z osób, która na SummerSlam ze mną będzie, jest typowy Balik, także wielki powrót wielkiego duetu. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i dajcie w komentarzach znać, czy cieszycie się właśnie z obecności Balika. Do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku, trzymajcie się i cześć!